Cześć, oglądacie Dale. Dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. I już dawno bardzo nie nagrywam odcinka, ale patrzcie, mamy nową mapę Beast Challenge. Do tego mamy jakieś, wow, 80 tych, no słabiutko. Nie za ciekawe rzeczy, ale nowa mapa, bardzo fajnie, jakieś nowe dolary, zaraz zobaczymy. Okej. W następnym odcinku, bo oczywiście, że będziemy Wow, jakie fajne. Banan w aucie. Ale fajne. O, to nowa emotka piłki plażowej i Mr. Beast w aucie Lamborghini, wow. Jutro będziemy nagrywać odcinek z Stumble Guysa, ale z bety, chyba z bety, tam będziemy Abducted Avenue, nową mapę będzie taka. Jeszcze jej nie ma. Nie no, ale spoko. Mogłem. Oszustwo. O, mamy nową misję. Ale dobrze to było. 200 tych. O, już niedługo będę miał te dolary. Zdążyć tyle gwiazdek 50. Zdążyć tyle gwiazdek 500. Hej. Zagramy w Beast Challenge. Jestem bardzo ciekawy. Rzecz trzeba tu będzie znaleźć. Oj, to nie będzie taka łatwa chyba mapka. Z tego z graczami, no to już jest od kilku dni chyba, no to mogą już gracze. O, akurat Dale do mnie ten puka. O nie, lagi. Wiecie, że ja nienawidzę lagów? Że coś nie tak z internetem. Nie, już wszystko dobrze z internetem. Okej, to chyba nie miało być tak. Halo, co się zepsuło? No i wywaliło mnie. Też mam internet. No mam. To jeszcze raz. Dziwne. Coś tutaj chyba nie pykło.
No dobra. Jeszcze raz trzeba spróbować. Dzisiaj gramy w tą mapkę. Chyba. Nie no, ale taki jest mój plan. Oby teraz nie było lagów, proszę. Chciałabym zobaczyć tą mapę. Oczywiście przejść jak najdalej. Ktoś ma już tą piłkę? Ja nie mam. Tu nie. Już dwie osoby mają tą piłkę. Dobra, siup. Dobra. O nie! Trudne to jest. Te Hot Wheelsowe te wiatraki są trudne tutaj. Czy da się skoczyć na to? Nie da się. No szkoda. Jak? Jak to jest trudna mapa. Dobra, no jest lepsza oczywiście od... Serio? Od tej Skyrocket Royale. <laughs> Nie, no nie umiem. To za trudna mapa. Skyrocket Royale było trudne. No jak? Już dotknąłem. Dobra, idę na trampolinę. Przegram. Jak? Ja. Dobra. Czyli 15 na 16. Stoper. Jest taki szybki ten stoper. Oh my god. To bardzo szybki jest ten stoper. Tak mega szybki stoper. Kilka sekund zagrałem dopiero. Dobra, to będzie udany odcinek. Musi być. Proszę. Bo wszystko się ładnie nagrało. I będzie oczywiście Mr. Beast Challenge. Mr. Beast. Mr. Beast to najwięcej subskrypcji na całym świecie. Toki. Ten Mr. Beast. Ten YouTuber taki. Dobra, dawaj. Ja chciałbym mieć tyle subskrypcji, to Mr. Beast. No. Chciałbym też mieć diamentowy przycisk. Bo nie mam żadnego przyciska. Wow, ale uratowany pięknie. Dobra, o nie, tylko nie ten. Tutaj da się? Nie, nie da się, szkoda.
Ale bokiem się da. Dobra, idę tu. O, jest jakiś wiatrak. Ło, tajne przejście jakieś. Nie, <laughs> tylko nie to. Znów przegrana. Znów to przegram. Boże, jakie to jest trudne. O, wow. To było dobre. Jest. Checkpoint tutaj. O tym nie wiedziałem. Pierwszy raz gram w tą mapkę chyba. Nie, jak? Znów stoper. Ale to było bardzo szybkie. Dobra, już ostatnia runda i wtedy będziemy mieć misję. Proszę. Ja chcę teraz przejść dalej. To jakaś masakra. Nie, fajna mapa. Ale Abducted Avenue będzie kozackie. Musi być kozackie. Dobra. Wow. Już trochę minęło. No to dalej. Nie, laguje trochę. I tak jak wcześniej, ale teraz to lagowało. Ktoś ma kroki blockdashowe. Tak bardzo chciałbym. Wow, ale uniknięcie. Co? Czy wy to widzieliście, że mnie teleportowało do przodu? Okej. Nie da się! Będę próbował to wieczność. Bo możliwe, że się da. Wygląda, jakby się da. O! Ale bug, widzieliście? Dobra. Jak? No to jest największy bug na świecie. Błąd normalnie. Okej. Tu. Tu. Dobra. To jest za nami najgorsze. Okej, pójdźmy sobie tą drogą, może będzie lepsza. Nie, znów to przegram! Czemu 15? No, to już nie może być stoper tak szybko. Dobrzy są ludzie w to. Ło, o ja! Dużo rzeczy. Najpierw tutaj. Jakieś dolary. No, odbieramy. Okej. 300, mamy to. Odbierz 10 tych. I tu 5.
Okej, i tu zdążyć lepiej. Okej. O, 50 tych. Już możemy zakręcić tym kółkiem. To kręcimy. To jeszcze dwa razy. Koło bestii. No, to zobaczymy. Może jakiś nowy skin. Uuu, mi ty... Co? Odłamki jakieś? Okej. I chciałbym tego pingwina. Mi się tak kozacki jest. O, musimy go mieć. O, mamy kolejną misję. 40 gwiazdek. Dojść do 3 w jednej rundzie turniejowych. Zagraj w tyle gier turniejowych 10. Wow. Zdąż tyle koronek 5. Wow, nie jesteśmy. Nie umiem tyle. Beast Challenge. No i jeszcze raz. Ja się nie poddaję. Piękne rzeczy. Dobra. Dawać, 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 szybciej. Dobra. Uda się. Uda się, no oczywiście, że się uda. Dobra, dawać szybciej. O, jest. Mr. Beast. I love cars mom. XD. Mom. O, ktoś ma te autko bananiarzowe. Dobra. Teraz to ja to wygram. Zobaczycie, widzowie. Widzowie, głosujcie na mnie. Nie! Trzeba było zostawić łapkę w górę. Pod tym filmem, dobra. Się! Może trzeba zrezygnować, chociaż to czemu, no. Okej. Teraz tu. No i przez ten wiatrak. No, ej! Nie rozumiem, o co z tym chodzi, z tym właśnie górnym tym wiatrakiem. W ogóle nie rozumiem, o co chodzi, bo tam nawet się nie da skoczyć, a tam jest jakaś przeszkoda, bez sensu trochę. Ja nienawidzę tego momentu. Ten moment jest najgorszy! Jak to szybkie. Ej! Teraz przenikłem. Przeniknąłem. Bo tam przenikłem, już nie wiem, jak to się mówi.
No jak? Czemu 15 na 16? To mi się bardzo nie podoba. 400 PD. Dobra. Lecimy dalej. Ciekawe, ile już mam tego. Dobra. Wybić te World House. House. Co to jest? What? Jakiś skin jakiś taki dziwny. Kilka osób go ma. Takie kamera. Man. Kamera. Man? Jo, udało się przejść. Dobra, i siu. O. Udało się tu wskoczyć! Mieniu. XD. O nie. To się nie udało. Co tutaj checkpoint tak daleko? No dobra, trudno. Wiem, że to przegram, ale się zbagowałem dziwnie. Okej, tu. Jak? Ej, 15 na 16 to dziwne trochę. No dobra, mamy kolejną misję. 250 tylko, tak mało. Jeszcze potrzebujemy 100. Ile kosztuje? No jak? Nie da się kupić to. Przecież to za dużo. Co? 10 klejnotów mało. Dojść do rundy trzeciej w jednej grach przeturniejowych. Okej, to jest wydarzenia, to turnieje. No nie. No dobra. Dalej lecimy z tym. A jeszcze zobaczę, ile tam mam pieniędzy. 15, o nie. To jeszcze takie 15 by się przydało. Teraz ile dostanę tych pieniędzy? 10, no właśnie. Muszę coś, to jest jakiś skin będzie. Ło, nie ma skina, ale są jakieś kroki. O, Dale czeka. Akurat. No trudno. Ja chcę już to wygrać.
Wow! Ej, przez to mogę nawet wygrać, bo nawet nieźle zrobiłem. Tu się w ogóle nawet nie da przejść do drugiej rundy. Co jest? Iść. Masakra. Normalnie totalna masakra. O, dobra. Ej, nie jest tak dużo ludzi. Więc dobra. Ja to teraz robię. Jak? Przecież naciskałem skok, naciskałem skok. I nie działało. Jakiś bug. Okej, dobra, na łódkę. Dobra, teraz jak ja tego nie wygram, to nie mogę. No. O nie, to jest najgorsza droga. Jak? No przecież to się da tylko dołem, XD. Dobra, muszę tu... Nie! Jak? Niewykonalne! Niewykonalne! Tu 16 osób się tego nie da. Masakra. <laughs> Może. Mam taki film. Nie. Ta mapa jest za ciężka. Tak, byłem przy becie. Oni się mecie. Oni się teleportują po pierwsze. Tego się nie da. W ogóle gram z jakimiś kozakami. Czemu? Oni mają turbo przyspieszenie, a ja nie. Czemu ja nie mam napisu GOAT? To jest bardzo nie fair. Ja jestem youtuberem, a nie mam. Dobra, i teraz siup. Okej, jest, jest, jest. Dobra, dobrze bardzo. Okej, jak teraz jakoś dobrze mi tu sprawnie pójdzie, to wtedy przejdę. Okej. Dobrze, bardzo dobrze poszło mi. Ała, co ty robisz? Przez ciebie nie przejdę, gościu. Okej. O nie. Jak? Odbiło mnie! Dobra. Trampa. Tu. Teraz muszę tu przejść. Proszę, no przejdę, tu przejdę. Jest! Wreszcie, pierwszy <laughs> raz w życiu tu przechodzę, serio. Ale... A, myślałam, że gość miał tego Mr. Beasta pikselowego i mi to wyglądało, jakby użył jakiejś emotki klawisza. <laughs> Dziwne. Tutaj taką czapkę.
Master Flipek. Dobra, jakoś to przechodzę. Dobra, i Mr. Beast. Co? Icy Ice! Okej. Miał być chyba Mr. Beast. Okej, no to dziwne. O, ja mogłem się odbić, ale się ruszyłem niestety. Dobra, nie mam szans. Przecież to są kozacy. Na drugą rundę <laughs> Icy Ice. Masakra. Druga runda jest tylko, nie jest do wyścigowych, tylko do eliminacyjnych map. Dobra, lecimy i siu. Dobra, przechodzę do finału. Dobra, proszę, block dash, block dash, block dash, block dash, block dash. Gronia 2012, to starsza. Block dash, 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 block dash. Jest! Mamy to block dash. To, co chciałem. Jak ja... No, przewiduję przyszłość. Najlepszą mapę na całym świecie mamy. Którą jestem bardzo dobry. Oczywiście emoteczki działają, niestety. Bo ja nie mam emotek. <laughs> O, Leo! Siema, Leo. Dobra. Siup. O nie, dobra. Wchodzimy sobie na wałek. Znaczy nie na wałek, tylko na te bloki wałkowe. Teraz tu i siup. Okej. Dobra. Ej, jest bardzo dobrze. Sądziłem, że aż tak dobrze mi pójdzie. Dobra, może będą jakieś te bloki takie... O, ja! Ale dobrze. Dobrze to zrobione. Ja już mam takiego stresa. O nie! Coś ty zrobił. Gdzie coś ty zrobił, Bolt? <laughs> Straciłem taką piękną okazję. Ej, no patrzcie, losowe mapy, ja nie wiedziałam. Nie, Bolt, coś ty zrobił, Bolt. Bolt zniszczył wszystko. Mogło być tak ładnie. Finał. Nagle te kolce mnie tak wybiły. Nie, ale blisko było nowych. No i dobra. Ała. To znaczy nie do nowych bloków, tylko trudniejszych. Uderzyłem się.
No trudno. No to będzie jeden z dłuższych odcinków. No i dobrze. 20-30 minut będzie trwał. Pewnie. Au, <laughs> jak to boli. Dobra. Okej. Teraz to chciałbym przejść do finału i wygrać finał. To jest mój cel. Mój cel jest najważniejszy. Ło! Uniknąłem tego zderzenia. Znaczy się zderzyłem, to mnie trochę cofnęło, ale nie tak jak właśnie mnie wybiło. Nie tak. Ej, ja to muszę przejść. Jestem bardzo na dobrej pozycji. Na bardzo dobrej pozycji nawet. Okej, bardzo dobrze mi poszło. Nie! Bolt coś zrobił. Okej. Łatwo. Przechodzę na drugą rundę. Dobra. Skoro jeszcze mamy tyle czasu, no nie mamy już tyle czasu, więc nie sprawdzimy jakichś tajnych przejść. Wow! Ale ten gość jest w tym Lamborghini. Ej, czemu wystawały nogi z auta? Boże. Jaki bug, ale chciałabym mieć tego Mr. Beasta w Lamborghini. Bardziej chciałbym mieć banana, ale spoko. Ale ta emotka piłki, tak ją chcę mieć. Muszę ją mieć. Tylko nie stać mnie na nią. 600 haker. To się nazywa tylko nie haker. Dobra, Botbash? Okej, no w pewnym sensie może być, w drugim sensie nie może być, ale no dobra. Nawet jestem spoko nawet w tego Botbasha. Ja tylko trochę lubię, tak tylko trochę. Dobra, będę chodził linią! To jednak był bardzo zły pomysł. No i nie będę miał tej małpy. O! Odbierz nagrodę. Odłamki jakieś. Okej. To byłoby bardzo niepotrzebne, bym wolał jakiś inny. O, to bym chciał. Przykład, albo to bym bardzo chciał.
Tego to nie zrobiłem. Oh my god, to jest niemożliwe. Muszę zdobyć ten karnet. Kręcimy. Proszę, nowy skin jakiś. Ja chcę nowego skina. Tą małpę albo pingwina. Nie, nie, proszę. Dobrze, dobrze. O, tak, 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 tak. Właśnie tego mi było potrzeba. Spoko. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Taki piękny różowy. W tym odcinku możliwe, że coś wam pokażę. No, w tym odcinku nie, bo muszę najpierw to sprawdzić. No, na kamerce to by pomieściło się jakoś. Dobra. Teraz już lepiej mi ta mapa wychodzi, więc może będę przechodzić już. Nie jest jakaś mega trudna, no. O nie! Dobra, mam gwarantowaną przegraną. Co ja robię? Płotki. No nie, dobra. Dobrze. Siup. Okej, bardzo, nawet bardzo dobrze, nawet. Tak tylko troszkę i tu. Okej, na głaz udało się z tej strony. Ej, tutaj możesz sobie chodzić, w ogóle wejść, no to XD. Dobra. Czy ja latałem? Co tak daleko checkpoint w ogóle? Ale serio, ja latałem, masakra. Przez to przegrałem, że latałem. Trzeba było nie latać. Masakra. No, przecież dotknął. Dobra. Jest! O! Oby się to nagrało, to było świetne. Okej, świetnie. Bardzo dobrze mi poszło. Masakra. Oh my god. No dobra. W tym momencie chciałbym się z wami pożegnać, więc